A zobaczmy, co tu jest. Aha, i to są te drzwiczki, które nie... Ale śmieszny mały piecyk. O, jakie sprzęciwo. O, dobrze, wychodzimy sobie tędy. Tu mamy ten piękny, piękną salę. Idziemy sobie dalej. Nawet są piękne lustro. Tu mamy jeszcze jakiś kanapa. Piękny. Zobaczmy, czy da się. No nie da się. Ale to też jest jakiś, jakiś balkonik. Jakiś basenik. Czy może raczej stała? Patrzcie na te wszystkie zdobienia, jak to wygląda. I te świetliki. I wejście na górę. Dobra. Mamy piękną salkę. Kolejne. Te drzwi są świetne. Te drzwi są rewelacyjne. Co my tutaj mamy? Wow. To jest zarośnięte. A. O ja tej. To, co tutaj widzicie, to jest tak na dobre, nie wiem, dziesięć piętnaście centymetrów w głąb tej, no, rzeźby. To już nie jest płaskorzeźba, to wszystko jest wklęsłe. I to tak samo, to są jakieś sceny z polowań. Z tego, co, z tego co ja tu widzę. O, zrobimy szeroki. Dobra.
Jakiś okrągły. Co to ma być? I za oknem mamy jakiś staw i z boku mamy stajnię. A tu mamy jeszcze z tej strony. Ej, da się to otworzyć? No najwyraźniej się nie da. Myślę, że możemy powoli wracać. Dobra, idziemy sobie tędy. Idziemy sobie tędy. Tu już byliśmy. Ale gdzie jeszcze nie byliśmy na piętrze? To jest jakiś korytarz przejściowy. Tu jest główne wejście. To są te drzwi zamknięte. Tu jeszcze nie byliśmy. Znam takiego youtubera, który by powiedział, a czy kibelki ładne? Ale zobaczmy, bo tam przecież dalej mamy też ujęcie, tak? Hmm. Też jest na balkonik. Dobra. Oczywiście nie mogę się nacieszyć tą, tymi schodami. Mógłbym je praktycznie przez cały czas oglądać. A wyglądają po prostu cudownie. Uhu. Jest nawet echo. To co? Dla odmiany sobie teraz nimi jeszcze ładnie zejdziemy. Z tego. Idziemy do łazienki. Tu mamy, widzieliśmy łazienkę. I teraz przejdziemy sobie na wieżę tędy. Ciekawe, co ciekawe jest, że tu masz wejście na wieżę. To tu masz jedną malutką wieżyczkę, która prowadzi to schodami na wieżę do głównej wieży, która też jest okrągła. Czyli mamy okrągłą, mamy okrągłe schodki do okrągłej wieży, która to wygląda... No już troszeczkę widać, że to będzie też remontowane, nie? Ale jest inny ten. O. Tu mamy drugie piętro. I idziemy sobie tędy do góry jeszcze. O! Tu chyba mamy... Zaraz zobaczymy. To jest malutka wieżyczka. A my przejdziemy sobie jeszcze do dużej. I jeszcze mamy schodki do góry.
Aha. To jest balkonik zewnętrzny. Dobra. I tu mamy okrągłe okienka. Jesteśmy przy kopule, na którą możemy sobie tutaj jeszcze wejść. Obejrzymy pana sobie jeszcze tutaj. A. A. Jesteśmy na drugim piętrze w naszym pałacu. Jesteśmy w tej słynnej owalnej, yy, owalnej wieży, którą oczywiście też sfilmujemy, jak na zewnątrz wyjdziemy. I wejścia wyglądają teraz tak. Tak wygląda przejście. O, jeszcze można sobie wyżej. Oj, oj, oj. Aha, tu jest to, co, co... Tu jest to, co pan nie poleca. Dobra. Szybkie zajrzonko jeszcze. Co tutaj mamy? Aha. Teraz tak.
O, czyli to są te. Chwilkę. Ja sobie wezmę tutaj normalnie. Aha, po tej stronie. Dobra, to idziemy.
Zobacz, co tam się dzieje.
No tam już jest generalnie zapadłe.
Relacja na...
Tu jest tak samo. A co to tutaj jest? Hmm. Aha, dobra. I to jest drugie przejście. Tam jest główne wejście. Tu bym raczej... Hmm. Tu mamy, nie wiem, czy tam w ogóle coś jest. Zobaczymy zaraz. Dobra. Część bezpodłogową. Mi się wydaje, że chyba te schodki tak troszeczkę ze mną rezonują. Co my tutaj mamy? Chwileczkę. <laughs> Którą teraz? Dobrze, zajrzyjmy tu. Rewela. O! O, Jesus. Prosto w dziurę. <laughs> Prosto w miejsce, gdzie nie ma podłogi. Tu też coś zapąkło. A wydawało mi się, że chodzę już po wylanym betonie. Aha, gargana. Pójdziemy sobie w drugą stronę. Zastanawiam się, czy jest tędy przejście do głównych. Dobrze, ja tędy sobie...
Ale to są jakieś drzwiczki? Co to ma być? No to jest ta mniej znana część Bożkowa. Mniej znana część Bożkowa. Jesteśmy w piwnicach. Mhm. Mhm. <laughs> Dawaj, panie. Czyżbyśmy byli pod tą główną, pod tą główną okrągłą? To nie są wszystkie piwnice, ja tego jestem absolutnie pewien. Ciekawe tylko, czy w ogóle do nich jest także dojście. Jeżeli da się w ogóle dojść. Na pewno się da. Dobra. Aha, to dlatego te szklane były zamknięte, bo teraz doszliśmy tutaj do tego. I teraz jesteśmy na parterze. Tu, gdzie mówiłem na początku filmu, że wrócę zobaczyć witraż. I on jest tutaj. A nawet zrobimy sobie, proszę pana, o, zdjęcie. A tutaj, proszę państwa, wydawano posiłki. Zatem zobaczmy właśnie, jak wyglądała kuchnia. Jest kabel pociągnięty. Jest zasilanie. Mała, bo mała, ale zawsze. Dobra. Wow. Kolejne. A to też jest ładne.
Czyli to jest to zamknięte z drugiej strony? Że nie pchacie? To też jest jakieś wejście. Widzicie? Też coś jest. Ale to mogą być korytarze po drugiej stronie. Tu mamy? Też jest wydzielone? Jezus. <laughs> Gdzie tu iść? Masz odnogę, później masz odnogę, masz jeszcze jedną odnogę. I tu jest jakieś winko. I to są te schodki, to są drugie schodki. Dobra. O! Spiżarnia. Kto wie, czy te drzwi nie były zamurowane. Chodźmy. Uuu. No to była spiżarnia, skoro po prostu mamy tego typu drzwi. No dobrze. Czyli co? Tędy? To jest zamurowane, ale po drugiej stronie byliśmy. Może był jakiś winiacz. Tak, tu mogły być kuchnie, ale tu i mamy drz- schody. I jeszcze mamy równoległy korytarz, którym się też udamy. Tu też coś jest zamurowane. To nie wiem, czy to były jakieś duże piece. Dobra, idziemy dalej. O! Też jakiś rodzaj spiżarenki. I też jest koniec, ale to nie jest wszystko. Aha. I tu mamy wejście. No tak. Wstęp do kuchni przy szybkim wejściu do... <laughs> Przy szybkim głównym wejściu. Ale to nie jest główne wejście, to jest jeszcze coś innego. No i jesteśmy. Dobra, to pan ochroniarz mówił, żeby jednak tędy nie chodzić. Wow.
Aha. Dzień dobry. To co, proszę Państwa, na koniec, ostatnie ujęcie. Zejdziemy sobie po schodkach. A jak? Nie da się ukryć. Było troszeczkę biegania. Więc wróciliśmy do głównego wyjścia, gdzie mamy tutaj wyjście. Teraz wejdziemy sobie na chwilkę jeszcze schodami tutaj. Jesteśmy przy pomarańczowym. To jest piękne zejście. Tylko tu zrobimy sobie jeszcze kawałeczek. A, to tu wysadzałem i wkładałem kamerkę po drugiej stronie. Zobaczmy zatem balkonik. Dobra. To nie wolno. Czy te drzwiczki? I ja myślę, że to są działające toalety. Co to jest?
Bardzo zachęcająco to brzmi. Wygląda, Jezus, jak to rezo podłoga rezonuje. Nie wierzę, nie do. I robimy ostatnie ujęcie wyjściowe z głównych schodów. Albo przedostatnie, zobaczymy, co tam się jeszcze da nakręcić. A tu jest nasz towarzysz. Każde oko ma różny kolor. Towarzyszy nam przez pół wycieczki. I zrobimy sobie teraz ostatni obchód wokół pałacu. Idziemy się i zobaczymy, jak to będzie pięknie wyglądać, proszę Państwa. Dobrze. Spójrzmy sobie, jak to wygląda. To, ta wieżyczka jest piękna. Tu, w tej mniejszej wieżyczce, są schody na wyższą wieżyczkę, a na wyższą wieżyczkę nie ma wejścia. Nie ma dostępu. Zresztą zaraz się dowiemy, czy na pewno nie ma. Tak jeszcze wygląda park. A tak nam się pięknie prezentuje pałac z tej strony.